Cześć Aniela.
No, cześć.
Śmiejesz się z tego moherka?
Tak, ja to nazwałam dzisiaj wyciorek, że to jest wyciorek.
Ale kolor,
Wyciorkiem miałam przypiąłeś.
kolor pasuje do tej bluzy, którą masz. To szare i to szare.
No właśnie, bo wiesz, tragedia się stała ogólnie, że ja nie dożyłam do pralki, wiesz, jest automatyczna pralka na mieście, nie?
Aha.
I ona dzisiaj jest zamknięta, a podobno jest dwadzieścia cztery na dobę otwarta.
I co, w związku z tym nie masz gdzie uprać tych rzeczy?
Nie, tak, kupiłam sobie proszek, kupiłam sobie wanisz, wszystko po prostu mogę tu pokazać nawet.
Mhm.
Wszystko sobie kupiłam i wiesz co, wchodzę tam, gdzie ma być dwadzieścia cztery na dobę otwarte, wiesz.
Mhm.
Nie ma, zamknięte jest. Normalnie zamknięte jest, yy, pralki, są zamknięte.
Te rzeczy noszą już ślady używania wszystkie, które masz na sobie.
Pralki zamknięte. No, troszeczkę tak.
Nie przeszkadza ci to? To białe to w sumie...
No, przeszkadza, chciałam dzisiaj się pokazać, wiesz, tak fajnie, nie?
Hmm?
Dzisiaj e, podobno mam z Liwką jeszcze nagrywać, to chciałam, żeby te wszystkie, to wszystko było czyste, a wchodzę, no nie zamknięte jest, a jest napisane dwadzieścia cztery na dobę. Nie, nie doczekałam się, wszystko kupiłam, proszek, wanisz, yy, nawet kupiłam taki, wiesz, taki silan, taki zapachowy, chuj, zamknięte.
No ale... Aha. Przestań przeklinać, no ja potem naprawdę muszę...
A zawsze tam sobie myślę, że tam pójdę, tam sobie upiorę, będę czysta, pachnąca, żeby ludzie ode mnie nie uciekali. No niestety.
Ale posłuchaj, jeżeli ty masz tylko taką jedną zmianę rzeczy, to jak ty chciałabyś to uprać? No przecież nie będziesz tam czekała w takiej pralni, aż to wyschnie.
Nie, bo wiesz jaka akcja jest, że tam jest jeszcze suszarka za piętnaście złotych.
Mhm.
trzydzieści złotych jest pranie, a za piętnaście złotych jest suszarka.
No ale to co, będziesz nago siedziała workiem opasana w takiej pralni? Musisz mieć jakieś rzeczy na zmianę.
Tak, bo ja tak już robiłam. Ja w samych majtkach siedziałam, e, spodnie mi się prały. W samym staniku, w samych tych e, majtkach siedziałam. E, prały mi się ciuchy i z powrotem ja na siebie założyłam i patrzyłam, że mi wy-, wyschną na słońcu.
A co na to ludzie, którzy widzieli ciebie tam?
To nie to, że ludzie, to nawet przyszedł ten właściciel.
I co?
Tam.
Tylko tak spojrzał dziko na mnie. <laughs> Nic nie skomentował, ale to jest jego wszystko te pralki.
Aniela, jak ty spędziłaś wieczór, noc i, i ranek? Wydaje mi się, że jesteś dość zmęczona, niewyspana. Coś się działo?
No ja jestem dzisiaj nie, nieprzespanej nocy ogólnie, ale się świetnie czuję, bo słońce świeci. Naprawdę ja się bardzo dobrze czuję.
Ale gdzie spędziłaś noc?
No nigdzie, to tak sobie zwiedzałam, to tu, to tam, jechałam autobusami, wiesz.
A byłaś na tej swojej klatce?
Nie, dzisiaj nie byłam.
Hmm?
Nie, dzisiaj nie byłam akurat, no.
Czyli po prostu bujałaś się po mieście?
Tak, i tak to zleciało, tak szybciutko, wiesz, mi ten czas, no.
To ty całą noc nie spałaś?
Mhm. Tak. Całą noc nie spałam, e, bo mówię, że komentarze tu są zbędne. Ja mówię, dzwonię na domofon, wpuść mnie na klatkę. On jakieś dopowie, dopowie swoje, wiesz, jakieś trzy grosze wrzuci.
Ten mężczyzna, który cię wpuszcza na klatkę, tak?
Tak, tak.
Się wtrąca.
E, no po prostu to ja mu mówię, że ja jestem zmęczona, jestem przeziębiona, ja nie mogę. On zamiast otworzyć mi tą po prostu tą klatkę, to on musi jakiś jeszcze komentarz. I to samo jest e, u pana też e, dealera, wiesz? On to samo, ja już nie.
A co, u niego śpisz?
No po prostu ja wchodzę do niego, daję mu napiwek taki konkretny. A on jeszcze dopowie, uważaj na policję, uważaj na tamto, sramto. Ja mówię, dobra, a on mówi, że dobra to jest na Powiślu.
Hmm?
Po co on to mówi? Po co on to komentuje?
Ulica Dobra.
Już mi kreska nie wyjdzie.
Aniela, a powiedz mi, komentarze takie ciebie irytują?
Chyba nie.
Uważasz, że ten pan nie ma prawa, żeby ci tak doradzać, moralizować?
No ale to ani mu to nie... Nic nie przyjdzie mu od tego z życia, ani mi, ani nikomu to nie jest potrzebne takie komentarze zbędne. On ma mnie tylko wpuścić na klatkę. No tą kuźwa klatkę, którą ja tak bardzo lubię.
A jak wyglądasz dzisiaj z kasą, jeżeli to nie jest tajemnica?
O... No właśnie, e, dzisiaj e, tak bardzo mi hajs poszedł, ja nawet nie wiem na co. Ja ci powiem taką sytuację ogólnie. Co do jeszcze mojej grzeczności, niegrzeczności, nie wiesz, ja miałam takich mnóstwo sytuacji, tysiące takich sytuacji, że ja przy pani policjantce podchodzą do mnie pa, e, państwo policjanci, nie? I mówią, no dobrze, pani do, e, do kontroli, nie? No to musiałam tam dowód dać.
E, wtedy jeszcze miałam dowód e, i wiesz, spisują mnie Alicja, bo ja się od tej pory tak nazywam, nie, nie jestem Aniela już, a Alicja, tak, mam na nazwisko, po mężu. E, no i dobrze, spisuje mi ta pani i rozmawiamy sobie. Ona mnie przeszukuje torbę. Tutaj jakaś karta jakiegoś tam gościa, wiesz. Tutaj nazwisko jakieś ten. Skąd pani ma tą kartę? Ja mówię, to mojego szefa. Przecież to kradzież jest normalnie. Mam tą kartę przy sobie, ja mówię, że to mojego szefa.
Karta bankomatowa.
Tak, tak, no. Mniej więcej, nie?
I co ta policjantka? Ciekaw jestem, bo kartą nie możesz się posługiwać, nawet szefa.
No nic, właśnie nic. Nie to, że byłam podchmielona. Ona znalazła przy mnie kartę, zresztą którą mu podpierdzieliłam. Miałam mu oddać, ale to jest takie... To jest między nim a mną sprawa, ale zrobić mi sprawę mogli z tego z... mogli.
No mogli, oczywiście. Aniela, skoro ty już o tym powiedziałaś, bo Aniela to jest twoja ksywka właściwie, tak?
No tak.
Aha. A ma...
A tak naprawdę mam na imię Alicja. Od tej pory jestem Alicja, już nie chcę być Aniela.
Rozumiem. A od kiedy już jesteś Alicja, a nie Aniela?
No, tak dzisiaj stwierdziłam, że nie mam po co tam okłamywać, wiesz, ludzi.
Już nie mówisz do siebie Aniela teraz?
Nie, już teraz jestem Alicja. Po prostu.
A dlaczego w ogóle zmieniłaś sobie imię z Alicja na Aniela, a teraz z Aniela na Alicja?
Nie wiem, no mi się taka spodobała jedna.
To ja się, powiem ci, pogubiłem, bo zawsze myślałem, że jesteś Aniela, potem wiedziałem, że jesteś Alicja, ale mówiłaś, żeby to ukrywać, że to jest wielka tajemnica. Natomiast w tej chwili mówisz, że jesteś Alicja, a nie Aniela, a mi się to jeszcze myli z Aliną i w sumie nie wiem, jak do ciebie mówić, no.
No, ja tak naprawdę mam na imię Alicja, no. <laughs> To jest tajemnica.
A możesz mi wytłumaczyć, dlaczego zmieniłaś sobie na Aniela?
E, sama nie wiem, no kiedyś mi e, taka jedna youtuberka, e, wiesz, wpadła w oko. Ona dobrze nagrywała, była bardzo ładna i dlatego. Ona nagrywała jakieś filmy, bo jest bardzo sławna. Aniela to jest bardzo imię takie, wiesz.
Ale to ona zasugerowała, że masz się nazywać Aniela?
Nie, ja sama tak, wiesz, wpadłam na to.
Aha.
Ja kiedyś, ja kiedyś różnymi imionami się nazywałam. Ja kiedyś byłam Klaudyna na przykład.
Takie imię Klaudyna miałaś, tak?
Tak. Bo y, w psychiatryku jak byłam, to y, gadałam z taką jedną Klaudyną.
Hmm?
Ona była chora na schizofrenię.
Aha.
Wiesz, i ja wtedy e, po prostu po niej to przyjęłam. No, dobrze mi się z nim gadało i dlatego właśnie, dlatego ja przyjęłam po niej to imię.
A czy to imię Alicja, czy to imię Alicja to jest imię, które ci się nie podobało po prostu? Dzieci jak do ciebie mówiły w szkole?
Nie, bardzo mi się podobało. Ala. Mnie to do szału doprowadzało po prostu, jak oni do mnie mówili Ala.
Ala, tak?
Do mnie mówi e, ojciec Ala, dziadkowie.
Aha.
I mnie do szału to doprowadza, jak oni do mnie mówią Ala, rozumiesz?
A dzieci w szkole Ala też mówiły?
E, no tak, też.
Śmiały się Ala Makota?
Coś tam, wiesz, i teraz jeszcze ten film wyszedł, e, Galerianki, to też była tam Ala.
Aha.
To już w ogóle mnie kojarzyli z tym, że bo ja mam na imię Ala, Alicja, no to przecież jestem galerianką od razu.
Mhm.
Nie przetłumaczysz tego, że to jest inaczej.
A powiedz mi, czy śmiały się ciebie dzieci, z ciebie dzieci mówiły Ala Makota?
Śmiały się, śmiały się, bardzo się śmiały w ogóle. Teraz do tej pory e, widzę, jak przyjeżdżam przez swoje rejony, wiesz, tam marysińskie, Wawer.
Mhm.
No to do tej pory widzę kolegów, którzy dalej mieszkają z mamusią, z tatusiem, czy tam z babcią.
Mhm.
E, wiesz, i do tej pory, po, jakbym z nimi zagadała, to o, siema Ala. A przecież to ja bym normalnie, no nie wiem, no nie wiem.
Mhm.
Ja bym też mu pojechała po nazwisku.
Mhm.
Jak on jedzie, to ja też mu pojadę.
Aniela, to ta twoja decyzja, że jesteś już, mylą mi się te imiona w tej chwili twoje, że już nie jesteś Aniela.
Ale to ty nie...
Słuchaj, jak mi się to myli. Ty już nie jesteś Aniela.
No.
I mam do ciebie mówić Alicja. I,
Możesz do mnie teraz mówić od tej pory Alicja właśnie.
a zdrobniałe od Alicja jest Ala.
No tak, ale ja tego nie, nienawidzę strasznie, jak to mówi Ala.
I to nie ma nic wspólnego z Alina. Wiesz co, mi się już to wszystko teraz kompletnie pomieszało.
Nie. No ja jestem, ja przecież tak naprawdę się nazywam Alicja, no. Naprawdę się nazywam Alicja.
I wracamy do imienia Alicja.
Każda, każda... Przepraszam. Kurwa. Zapalniczka mi spadła.
Zapalniczka ci upadła?
Każda, e, każda ta idiotka, ta prostytutka ma zmienione imię. Taka moja przyjaciółka Weronika też miała zmienione imię. Nazywa, nazywała się Sasza. Tak mówiła o sobie. No i każdy do niej Sasza, Sasza to, Sasza tamto, wiesz. A ja jako jej przyjaciółka, taka najlepsza, to mówiłam do niej Weronika. Normalnie.
A ty jesteś znowu Alicja.
Ja jestem Alicja. Tak naprawdę.
Dzięki, Alicja, za rozmowę.
No, dziękuję.